Ja jestem ciekaw, zrobiłaś niezłego prima aprilis e, pierwszego kwietnia. Tutaj zmieniłaś nazwisko. E, czy w tym twoim kręgu takich przyjaciół, jak to się odbiło?
Były zapytania, czy o czymś ktoś...
Były?
Wiesz co, ja jestem zdolna do wielu rzeczy, nawet i do takich, aby w tajemnicy gdzieś na przykład wziąć ślub, ale były osoby, które wypytywały. To, to że już obserwatorzy poniekąd się nabrali, czy niektóre media, to jedno, ale faktycznie kilkoro znajomych zapytało, czy powinni o czymś wiedzieć. <laughs>
A Czarek co na to wiedział wcześniej, czy to dla niego był ten prima aprilis?
Nie, nie, ja mu pokazuję i mówię, to jest okej. <laughs> Bardzo chciałam zrobić taki prima aprisowy yy, żart. No i stwierdziłam, że nie ma co żartować z innych poważnych spraw, a to takie jest. Znaczy jest poważne, ale że jakby jest akceptowalne.
Ja wi- No i dużo osób to podchwyciło i się rzeczywiście zastanawiało, dlaczego na tym ślubie nas pewnie nie było, nie? Z tych przyjaciół oczywiście.
Wiesz, no, wesela mogą być duże, ślub może być gdzieś tam po cichu. Ludzie tak samo nie wiedzą gdzie, co i jak, jeśli chodzi o moje zaręczyny, więc...
A jeżeli chodzi o wesele, marzy ci się takie duże weselicho?
Nic nie powiedziałam, pomidor.